Macie to swoją akcję Stop Nienawiści, co? A w ogóle to chciałam powiedzieć, że jestem tolerancyjna jak mogę. Słuchajcie, bardzo nie chciałam komentować na tym kanale niczego oprócz mang i anime, ale niestety ludzkość znowu odwaliła imbę i po prostu tak się we mnie zagotowało, że aż widzicie, wstałam i znowu będę machać łapami. Co się zdarzyło w Białymstoku? Wszyscy wiedzą. Co się zdarzyło na Marszu Równości w Białymstoku. W tej chwili podaję wam hasło do Google'a, jeśli nie wiecie, bo ja nie jestem serwisem informacyjnym, ja tutaj jestem tylko kolejnym randomem w internecie z własną opinią. Wiecie, co ja myślę? Że ci ludzie, nie, teraz nie powiem, że to musiało się zdarzyć, tak jak powiedziałam w swoim filmie o nienawiści. Nie, to nie musiało się zdarzyć. Mogło. I się zdarzyło. A stoją za tym moim zdaniem dwa czynniki. Pierwsze primo, głośny temat LGBT, bo dopiero co Warszawa wprowadziła LGBT+ u siebie kartę. Dopiero co Gazeta Prawna wypuściła naklejki Strefa wolna od LGBT. No jesteśmy świeżo, znaczy świeżo, miesiąc minął. Po czerwcu, który jest miesiącem dumy, Pride Month, więc temat ciągle jest na tapecie, ciągle jest świeży. I jakoś on tam buzuje w narodzie, no i mamy taką grupkę, która jeszcze nie wyszła tak naprawdę z jaskini i po prostu szukała takiego celu, żeby taką swoją pierwotną potrzebę spuszczenia w pierdolu innej grupie zaspokoić. Bo to jest pierwotne, słuchajcie. My jako ludzkość już się wzbiliśmy na te wyżyny, że jeśli mamy dwie wsie koło siebie, to one na siebie nie najadą. Nie wiem, najwyżej się pobiją dresiole. Ale to mówię, to jest znowu ta grupa, która potrzebuje po prostu gdzieś wyładować tą swoją pierwotną agresję i po prostu szuka tych oponentów. Bo widzicie, takie szympansy, spotykają się dwie grupy szympansów, to one nie gadają sobie jedząc mrówki z patyka i...
Co tam, Heniusiu, na południu? A Halinka to się chyba ochajtała, nie?
Nie, wiecie co robią szympansy w takim wypadku? One się ze sobą ścierają. I kiedy ta silniejsza grupa wygrywa, to te szympansy, które się uda zabić, zabija, a część nawet zjada. Zwłaszcza takie małe szympansiątka, które nie zdołają uciec, szympansy się zjadają. I widzicie, te osoby, moim zdaniem, są na tym samym poziomie co szympansy. One po prostu widząc grupę inną od siebie, nie pasującą do ich standardów, z tej innej grupy szympansów, one czują taką potrzebę zaatakowania jej, bo się po prostu czują tak pierwotnie zagrożone. I jak mówię, ta pierwotna agresja oraz nagonka na LGBT dały im powód po prostu do ataku. Jeszcze mając na ustach takie piękne hasło jak Bóg, honor, ojczyzna, które w dzisiejszych czasach właśnie przez takich osobników nabiera dość pejoratywnego wydźwięku, bo to już się nie kojarzy z Bogiem, czyli wiarą, czyli czymś, co nas jako naród w ciągu zaborów i całej takiej historii naszej chrześcijańskiej jakoś podtrzymywało. To już nie jest honor, czyli czymś, czym się Polacy szczycili, tak?
To już nie jest ojczyzna, coś o co walczyliśmy przez całe zabory i czego niedawno świętowaliśmy 100. rocznicę niepodległości. To jest po prostu, tam równie dobrze mógłby być każdy inny powód. Tylko takie nastroje nacjonalistyczne, wydaje mi się, że one rosną, bo to są piękne słowa i tak łatwo przekształcić je w coś złego. I teraz te osoby, myśląc, że bronią tych pięknych wartości, idą i atakują rzekomych ich wrogów. I to nie jest kwestia tego, że oni są homofobami. To znaczy są, ale można być homofobem, ale ograniczać się tylko do tego, że siedzisz sobie przed telewizorkiem, żłopiesz piwko i pachalina, jakie pedały idą. Kurde, piórka sobie w dupę wsadziły, nie? I szczerze, jest to przykre, zwłaszcza jeśli w takiej rodzinie trafi się osoba LGBT, ale dla mnie jest to akceptowalne, bo ja doskonale rozumiem, że każdy ma swoje ograniczenia, każdego coś triggeruje, każdego jakieś zachowanie wkurza. I nie wiem, są to duże ruchy, takie jak LGBT, jak inna wiara, jak nawet inna dieta czasami. To ludzi wkurza, bo tu w środku jesteśmy ograniczeni. Powiedziałam o diecie, bo mnie na przykład strasznie wkurwiają weganie, ale jednocześnie jestem na tyle rozwiniętą jednostką, że zdaję sobie sprawę, że nie ma żadnych racjonalnych pobudek ku temu, bym ja się triggerowała na tych ludzi. To, że dla mnie to jest jakaś dziwna, niepojęta dieta, nie znaczy, że to jest coś złego. No to jest dieta, tak? Mamy na tyle super rozwinięte i dostatnie społeczeństwo, że mogą sobie na to pozwolić, więc kuźwa, czemu nie? To, że ja się na to wkurzam, to jest tylko kwestia tylko i wyłącznie mojego ograniczenia. I ja sobie z tego zdaję sprawę. Nie zrozumcie mnie źle, nietolerancja nie jest spoko, tylko chodzi mi o to, że kiedy ona wychodzi poza waszą głowę, kiedy sobie nie zdajecie sprawy, kiedy myślicie, że to jest coś pięknego, wzniosłego, że działacie właśnie dla jakichś pięknych celów, to jest niebezpieczne, bo to, że nie lubicie jakiegoś ruchu, nie lubicie gejów, nie lubicie muzułmanów, wegetarian, adwentystów dnia siódmego, pastafarian, rastafarian, wielorybów, kotów, kurde, psiarzy, wiecie co? Tam by równie dobrze mogło dojść do starcia między paradą psiarzy zaatakowanych przez kociarzy. Gdyby to odpowiednio dobrze nakreślić. Równie dobrze. Albo nawet jeszcze bardziej wewnętrznie wejdźmy. Wejdźmy w grupę kociarzy, bo ja akurat jestem kociarą i troszkę te grupy facebookowe znam. I gdyby tam szła parada popierająca koty wychodzące, to przyszłaby parada kociarzy, dla których wypuszczanie kota to, kiedy wypuszczasz kota, to powinno ci się odebrać prawa kocicielskie, bo on na pewno tam umrze. I te osoby odpowiednio nakręcone Ci od kotów niewychodzących spuściliby w pierdol tym od kotów wychodzących. Bo oni mają inne poglądy i te osoby uważają, że te drugie robią coś złego. I wiecie, ścieranie się poglądowo jest super. Ja uważam, że nie powinniśmy patrzeć na świat jednostronnie, bo to nas chroni przed skrajnościami. A do czego prowadzą skrajności? No właśnie zobaczyliśmy. Skrajności są złe. Zło jest złe. I jak mówię, No i chodzi o to, żeby być tolerancyjnym i wszystkich kochać i żeby nad naszymi miastami latały jednorożce srając tęczą. Nie. Tu chodzi o kompromis, o pewne poszanowanie praw drugiego człowieka, bo serio, co cię obchodzi, gdzie kto inny wkłada swojego chuja? Co jest w tym złego, że przejdzie sobie parada równości? Dla tych osób one pokazują, że są dumne z tego, co jest. To jest coś takiego jak marsz na Święto Niepodległości. Pokazujemy, że jesteśmy dumni z tego, że odzyskaliśmy niepodległość, że jesteśmy Polakami. A że paru debili rzuci racami w samochód, wyrwie chodnik i podpali tęczę, to nie powinno definiować całego ruchu. I tak samo, jeśli na Paradzie Równości przyjdzie paru debili w strojach sadomaso albo przebranych za kucyki, to nie powinno definiować całego ruchu. Bo jak już mówiłam, każda skrajność jest zła. Nie lubmy sobie ludzi, bo to, że ktoś jest od nas inny i wywołuje u nas dość negatywne uczucia, to jest normalne. Jak mówię, ja sama mam dość spore ograniczenia w swojej głowie, ale to są ograniczenia w mojej głowie. To, że ty masz problem z gejami, to jest ograniczenie w twojej głowie. I możesz to sobie racjonalizować. Możesz do tego dorabiać piękne ideały. Wiecie, ja ostatnio miałam taką rozmowę z moją koleżanką, która ma takie przeciwstawne poglądy do moich właśnie w tej kwestii i się jej zapytałam, tak bez złośliwości. Ej, stara, dlaczego zawsze geje są utożsamiani z pedofilią? No i powiem wam, że nie potrafiła mi na to odpowiedzieć. Dopiero tak chyba po pół godzinie wygrzebała jakieś badania na ten temat. Ale ja uważam, że z badaniami to jest tak, że badaniami można wszystko udowodnić. Także wiecie, zobaczcie, w pierwszym momencie nie potrafiła mi tego powiedzieć. I być może są osoby, które by potrafiły połączyć jedno z drugim, tak? Że to jest geje równa się pedofilia, bo tam jakieś były badania, że te częściej są pedofile wśród gejów i tak dalej, bla, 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 bla. Okej, tylko, że taki przeciętny Kowalski, on tego nie wie. On się nasłuchał, że to jest złe, że to jest zagrożenie dla wartości narodu A on, ponieważ te wartości są dla niego ważne, stara się ich bronić, tak? Tak samo ostatnio czytałam fajny artykuł o tym, dlaczego tyle ludzi na PiS głosuje i to mi też trochę otworzyło oczy, bo tak naprawdę wszystkie inne partie lewackie atakują Kościół, który jest dla ludzi bardzo ważny i choć... I wiecie, z Kościołem jest tak, że dla niektórych wiara i Kościół nie są skorelowane, a dla niektórych papież i biskupi naprawdę są przedstawicielami Boga na ziemi. I wiecie co, ja teraz się nie wypowiem na temat swoich poglądów na temat Kościoła, ale w momencie, kiedy atakuje się Kościół, część ludzi czuje się atakowana. Także jeśli wiele osób LGBT deklaruje, że oni do Kościoła nie i tak dalej, i to się rozpropagowuje w mediach, te osoby czują, że ich wartości dla nich ważne są atakowane. Tak samo jak osoby LGBT czują się atakowane za to, kim są, tak? Bo to, kim są, jest dla nich ważne i one odbierają te wszystkie nagonki medialne jako atak. Ale druga strona też się czuje atakowana. I póki nie znajdziemy sposobu na dialog w tym wszystkim, to się będzie powtarzało. I szczerze, takie akcje Stop Nienawiści, one chuja dają, bo nie trafiają do osób, do których są skierowane, bo one nie uważają, że robią coś złego. One tylko bronią swoich wartości. Więc podsumowując tak ten mój wywód, nie powiem, byśmy się tolerowali, bo każdy ma w swojej głowie ograniczenia i jest grupa osób, które nie lubi. Ale po prostu szanujmy się. To, że jesteś osobą nietolerującą gejów, a miniesz na ulicy dwóch trzymających się za rękę panów, to czy oni ci wchodzą do łóżka? Nie. Czy to, że szukając przepisów, teraz mówię o sobie, na zdrowe jedzenie non-stop trafiam na książki o wegetarianizmie, o wegańskim detoksie, o diecie dąbrowskiej, jakoś mnie rusza? Nie, bo póki mogę sobie wsadzić kurczaka do garnka, to nie jest dla mnie zagrożenie. I to, że ja tego nie toleruję i mnie to wkurwia, to jest tylko i wyłącznie moje ograniczenie. I z tą myślą chciałabym Was zostawić. Do następnego razu, do usłyszenia i błagam, nic już nie odwalajcie, ja naprawdę chcę się zająć mangą i Japonią. Do następnego razu. Dziane!